Kochani, w tym tygodniu jeździmy całą gamą nowych motocykli QJ Motors, a oto ich flagowy model, czyli SRT 800 SX. Nie ma co udawać, że świat adventure'ów rośnie w siłę i jest to obecnie najbardziej popularny segment i dlatego też QJ stwierdził, że ich flagowcem totalnie powinien być adventure. A jaki to jest motocykl? Za chwilę się przekonamy. A tak naprawdę przekonaliśmy się już po jazdach testowych, więc de facto w tym filmie zapraszam na pierwsze wrażenia. A pierwsze wrażenia są takie, że ich flagowiec jest po pierwsze duży, po drugie jest szybki, a po trzecie lubi mocne traktowanie manety. Zaczynamy klasycznie od silnika. Sercem SRTK 800 jest rzędowa dwójka, a jakże na wykorbieniu 180 stopni, a jakże i niestety generująca według producenta nieco ponad 92 konie i 77 Nm. Te newtony są zresztą dostępne dość wysoko i stąd powiedziałem, że lubi wysokie obroty. O silniku można powiedzieć tyle. Chce naprawdę jechać, ale dopiero wtedy, kiedy pokażecie mu, że wy też chcecie, bo jak sobie tutaj pojeździliśmy, to przy takim łagodnym traktowaniu, przy spokojnej jeździe, to jest taki trochę grzechotnik, padło słowo i coś w tym jest, bo ta praca jest taka charakterystycznie dość twarda. To wszystko znika w momencie, kiedy naprawdę dacie mu ognia, dołożycie i wtedy ten silniczek zaczyna chcieć jechać. Odrobinę o wymiarach, masach, wagach i innych takich rzeczach, bo przy tym motocyklu niestety nie można od tego uciec. SRT 800 jest duży, z kanapy jest daleko do ziemi. Mi przy moim wzroście 170 cm naprawdę no, troszeczkę do tej ziemi brakuje i niespecjalnie miałem ochotę zabierać go w teren jakoś za bardzo, bo następna rzecz to jego masa. Zalany i gotowy do jazdy waży ponad 260 kg. I za chwilę wiem, oburzycie się, kurczę, to są miary godne największych adventure'ów po 1200-1300 cm. Tak, no ale jakby gdzieś musimy tutaj doszukać się kompromisów. To jest motocykl w kompletnie innym przedziale cenowym i pewne rzeczy można, powiedzmy, mierzyć troszkę inną miarką. Pamiętajcie, że w tej masie, jakby nie patrzeć bardzo dużej, spory udział ma 24-litrowy bak i pozwoli przy naprawdę, moim zdaniem, bardzo przyzwoitym apetycie na paliwo w okolicach 5 litrów na setkę, bo tak mniej więcej nam wyszło przy takiej trasie kilkuset kilometrowej, pozwala naprawdę tym motocyklem jechać długo. W długiej jeździe adventure'owej dla wielu chodzi o to, żeby jakby celem jest sama droga, więc stąd wielkie baki, ogromne zasięgi, ale fajnie, żeby było też parę rzeczy takich, które ułatwiają. Mamy zatem grzaną kanapę, grzane manetki i tak jak przy okazji pozostałych motocykli adventure'owych QJ'a, Jakoś jest to tak zestrojone, że kanapa grzeje trochę za mocno, a manetki troszeczkę za słabo. Ale da się tym jechać, nawet mimo faktu, że teraz jeździmy w lutym, co swoją drogą jeszcze parę lat temu byłoby nie do pomyślenia, żeby zaczynać sezon, to z tymi handbarami, grzane manetki i grzany tyłeczek i naprawdę da się podróżować. Z mojej strony, moim zdaniem znacznie ważniejszą cechą są te felgi. Mamy 19-17 cali, piękne szprychy, złote obręcze i na szczęście bez dętki. Nie oszukujmy się, to nie jest motocykl ekstremalnie terenowy czy cokolwiek, w żadnym wypadku, wierzcie mi. I tutaj rzeczy typu właśnie felgi dętkowe, żeby w przypadku uszkodzeń tej felgi dało się pojechać dalej, nie ma sensu. Sens ma natomiast kołkowanie tego, co mamy tutaj w przypadku, gdy złapiemy kapcia, więc to jest mega plus. Koła są zresztą połączone z resztą motocykla za pomocą całkiem niezłego zawieszenia i mamy regulowany zawias. Z przodu jest to Marzocchi. Za hamowanie odpowiada Brembo, radialny, do tego ABS. I mamy przepis na naprawdę, naprawdę niezłe podwozie, którym da się zabawić. Powiem Wam tak, bo nie ma co owijać w bawełnę, że jest to wielki test motocykla. Absolutnie nie, dlatego że mamy te motocykle tak naprawdę na chwilę. Warunki są jakie są, a my postanowiliśmy je zabrać na górskie winkle. I trzeba było mimo wszystko jeździć tak, wiecie, rozsądnie. Kilka pierwszych wrażeń na temat tego, jak to jeździ. Zawieszenie jest precyzyjne i chciałby bardzo jeździć. Moim zdaniem byłby to patent na super szosowego turystyka, gdyby założyć mu tam 17-calowe koło z przodu, nawet na odlewach, i wtedy ten mocny silnik, który chce jechać, kiedy mu naprawdę dołożycie, robiłby świetną robotę. Moglibyście zapakować sobie swój plecaczek plus kufry i śmigać po przełęczach. Z drugiej strony, jeśli chcecie jeździć troszeczkę wolniej, albo nawet całkiem wolno, to balans tego motocykla w pewien sposób jest dla mnie niezrozumiały, ale nie tylko ja to zauważyłem, Kamil też, że to jest taka trochę bańka stańka. Jak się na nim zatrzymacie, to sobie po prostu stoi w miejscu, tak jakby dopiero miał zamiar się zacząć przechylać w którąś stronę po paru sekundach, więc zdecydowanie jest naprawdę nieźle wyważony. Jeśli chodzi o komfort i pozycję, tutaj też uważam, że to się nagina jednak w stronę takiej właśnie szosowej turystyki, w stronę jazdy nieco bardziej agresywnej, bo podnóżki, kanapa i kierownica są tak usytuowane, że mamy tą pozycję nieco bardziej nasadzoną, nieco bardziej agresywną, taką, wiecie, pochyloną do przodu, jakby jak do ataku, jak na motocyklach, które służą do jeżdżenia, no jakby nie patrzeć, szybko. Pytacie, czy przetestowaliśmy to w terenie? No, przetestowaliśmy. I tutaj mam takie specyficzne wrażenie, bo jak chwilę nim pojechałem i postanowiłem, że dobra, co będzie, to będzie, trudno. Trzeba mu dać trochę do pieca na tych kamieniach.
Ten to wariat jest. Ten to, <laughs> no, ja widzę.
To pomyślałem, że to będzie bardzo głupie porównanie, ale że on mi trochę przypomina Tigera 900 Rally Pro, którego miałem okazję testować. Nie tego najnowszego, tego poprzedniego. Mam nadzieję, że najnowszy też wpadnie, ale przypomina mi Tigera. I dla wielu z Was być może to będzie zabawne, co mówię, ale fakt jest taki, że po pierwsze, motocykl jest dość duży i ciężki. Po drugie, duża część tego ciężaru spoczywa na przednim kole, więc ten balans troszeczkę przypomina właśnie Tigera. I do tego, jeśli chcecie z niego wykrzesać moment i moc, musicie go wkręcić bardzo wysoko. I w tym momencie ten silnik także i swoją pracą i oddawaniem zaczyna przypominać Tigera. I na tym kole mamy całkiem sporo, sporo chęci do jechania, szkoda, że mamy takie opony praktycznie całkiem szosowe. Zawieszenie oczywiście wyrabia, wybiera. Nie ma się co oszukiwać, to nie będzie motocykl do robienia niesamowitych rzeczy w terenie, ale polne drogi, kamieniste jakieś takie, spokojnie przejedzie. Tam jest czym się odpychać, ale musicie cały czas brać pod uwagę, mieć na uwadze jego masę. Lekko nie jest. Zapytacie, czemu nie mówię o elektronice? No, jest jej tu tyle, co kot napłakał, bo tak naprawdę poza ABS-em mamy no, w zasadzie czujniki ciśnień w oponach. Więc kontrolę trakcji, mapy zapłonu, inne takie rzeczy. Tego tutaj nie znajdziecie. Nie znajdziecie trybów jazdy i tak dalej, no bo nie oszukujmy się, mówimy o motocyklu na poziomie cenowym około 36 tysięcy złotych, a nie na przykład 96 tysięcy złotych. Więc skądś ta cena się bierze, że ten motocykl jest tak przystępny cenowo. Jeśli miałbym się go czepiać, to są to tak naprawdę trzy rzeczy. Po pierwsze jest to ogromna masa. Nie oszukujmy się, ponad 260 kg. Trzeba się wiedzieć, na co się decydujemy w przypadku takiego motocykla. Po drugie, jest to ochrona przed wiatrem. Mimo owiewki, którą widzicie, takiej dość obszernej i z deflektorami, tam jest wszędzie masa jakichś takich wlotów i tak naprawdę żadnemu z nas w czasie jazdy tym motocyklem nie było za nią cicho. Nawet mnie przy wzroście 1,70 m ja się nie byłem w stanie za nią schować, tak żeby nie waliło mi, nie tłukło mi po kasku. Wymiana szyby, nie wiem, będziecie musieli próbować. I trzecia rzecz jest taka, że zastanawiam się, do czego ja bym chciał go używać. I chciałbym go używać do zasuwania bardzo szybko i fajnie w turystyce, ale chyba wolałbym go wtedy na 17. Chciałbym troszkę, żeby miał może mniej masy, bo przy moim wzroście jest mi ciężko. Kamil go ogarniał dużo lepiej, ja bym się nie porywał na takie rzeczy jak on. Jest dla mnie taki Nie wiem, mam nadzieję, że wyjdzie po prostu przy testach, że jak go weźmiemy na dłużej później w ciągu roku, to uda się odnaleźć ten jego cel istnienia, wiecie, sens. A w tym momencie tak patrzę na niego i tak sobie myślę, że kurczę, w zasadzie wszystko prawie w nim jest super, jest fajne, a nie wiem, na jaką imprezę chciałbym tę damę zabrać. To, co natomiast kompletnie nie budzi mojej wątpliwości, to fakt, że silnik chce jechać i jeśli lubicie dawać do pieca i odkręcać manetkę i macie, jakby to powiedzieć, ciężką rękę, to ten motocykl będzie się z wami bawił naprawdę dobrze. W zabawie kompletnie nie przeszkodzi wam zawieszenie, bo ten regulowany zawias to podwozie naprawdę super wyrabia. Hamulce powstrzymają zapędy co bardziej narewistych z was, więc od strony technicznej, samej jazdy, napędzania, resorowania i hamowania jest tutaj naprawdę super zabawa. I tak sobie myślę, że to chyba byłby taki fajny patent na podróż we dwójkę, raczej długodystansową, dość dynamiczną, maksymalnie z okazjonalnymi zjazdami na jakieś szutry, wiecie, na kemping, nad jezioro, tego typu rzeczy, plecaczek, kuferki i da się jechać. Jeśli mogę jeszcze tylko na koniec coś poradzić, to przeróbcie sobie od razu kanapę pasażera i dołóżcie grzanie, żeby było tak fajnie jak kierowcy i będzie już git. To wszystko ode mnie, kochani. Pierwsze wrażenia, pierwsza prezentacja SRT 800 SX od QJ Motor. Więcej pewnie później w sezonie, a na ten moment wracamy na te zimne szlaki, a potem do domu. I jak zwykle nie zapomnijcie subskrybować tego kanału, bo będzie nam łatwiej robić więcej fajnych materiałów dla Was i pokazywać coraz więcej motocykli. Subskrypcja nie kosztuje, Wy widzicie nasze filmy, nam jest przyjemnie, wszyscy wygrywamy. Trzymajcie się, cześć!